W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Duchu Święty, <coughs> który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze serce Zbawiciela, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony. Wydane było Jasło czcionkami drukarni Stigera tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok. Z tomu trzeciego, części czwartej, rozdziału dziesiątego o pierwszej prośbie modlitwy pańskiej, czyli święć się imię Twoje, dalsze punkty. Punkt piąty. Jak się to stać może, aby imię Boskie poganom stało się świętem? Świadczy bowiem apostoł, że oczyszczony jest Kościół obmyciem wody w słowie żywota. A to słowo żywota znaczy imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, którym chrzczeni i poświęcani bywamy. Więc ponieważ człowiek żaden, ani oczyszczony, ani ocalony być nie może, nad którym by imię Boskie wzywane nie było, wtedy żądamy i tego prosimy od Boga, aby cały naród ludzki, pominąwszy nieczyste niedowiarstwa ciemności i boskiej światłości promieniem oświecony będąc, tak moc imienia tego poznał, aby w niem prawdziwej świątobliwości szukał. A przyjmując sakrament Chrztu Świętego z ręki samego Pana Boga w imię Świętej, Nierozdzielnej Trójcy doskonałej dostąpił świątobliwości. Czyli co mamy z katechizmu? Pragnienie, żeby wszyscy wzywali świętego imienia Bożego. Pragnienie, żeby wszyscy, wszyscy byli obmyci wodą w słowie żywota, a to słowo żywota znaczy imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To nie jest, że sobie możesz wierzyć w jakiegoś Boga, którego sobie wymyśliłeś i, i to jest dobro, i ta, i ta religia jest dobra.
Sześć. Prosimy także, aby grzeszni ludzie poprzestali, poprzestali grzeszyć. To zaś żądanie i prośba nasza nie, nie mniej się stosuje do tych ludzi, którzy grzechami i złościami zmazani, czystą i zupełną chrztu świętego całość i niewinności sukienkę utracili. Dlaczego stało się, iż w onych nędznikach powtórę duch nieczysty mieszkanie swoje założył? Żądamy więc i prosimy Pana Boga, aby też w nich święciło się imię Jego, aby przyszedłszy do rozumu dobrego, dostąpili pierwszej świątobliwości przez sakrament pokuty i stali się świętem i czystym mieszkaniem boskim. I siódmy punkt. Prosimy, aby wszyscy Panu Bogu służyli. Prosimy na koniec, aby Pan Bóg swoją świątobliwością wszystkich ludzi oświecił, aby mogli widzieć, że każdy datek najlepszy i każdy dar doskonały zstępujący od Ojca Światłości nam z łaski boskiej dany bywa, abyśmy mierność, sprawiedliwość, życie, zbawienie, na koniec wszystkie te duszne, jako i cielesne, tak powierzchowne do naszego życia służące, jako i zbawienne dobra przywłaszczali Jemu samemu, od którego, jako opowiada Kościół, wszystkie dobra pochodzą. Jeżeli zaś słońce swoją światłością, jeżeli inne planety bo biegiem swoim i ruszaniem się pomagają ludzkiemu rodzajowi, jeżeli żyjemy tym powietrzem, które nas otacza, jeżeli ziemia obfitością zboża i innych pożytków życie wszystkich utrzymuje, jeżeli za staraniem urzędów pokoju zażywamy, wtedy tych jako i tego rodzaju innych niezliczonych dóbr użycza nam niezmierna dobroć boska. I owszem, owe rzeczy stworzone, które mędrcowie, którymi, które mędrcowie wtórymi przyczynami, to jest causas secundas nazywają, causas, czyli rzeczy wtóre, powtórne, drugorzędne, i owszem, owe rzeczy stworzone, które mędrcowie wtóremi przyczynami, to jest causas secundas nazywają, wtórne przyczyny, rozumieć tak mamy, iż niektóre z nich dziwnym sposobem uczynione i na nasz pożytek przystosowane są ręką boską, którymi nam dobra swoje rozdaje i daleko obszernie wylewa.
I pouczenia duchowne ojciec Reginald, Gari, Reginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego jako wstępem do życia w niebie. Palotinum Poznań tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, oryginał wydany w Paryżu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Tłumaczyła siostra Teresa Franciszkanka, służebnica Krzyża. Dalsza część wciąż jeszcze tego rozdziału organizm duchowy z podpunktu czy oczyszczenie bierne, oczyszczenia bierne są konieczne dla usunięcia braków moralnych. Czytam zakładkę z tego, co wczoraj odczytywałem. Twierdzić, że oczyszczenia bierne nie są konieczne dla doskonałej czystości mora- moralnej, znaczyłoby zaprzeczać konieczności oczyszczenia biernego woli, które wyzwala akty nadziei i miłości z wszelkiej domieszki ludzkiej. Przypomnijmy tylko to, co pisze święta Teresa w swoim życiu. Piękne to bez wątpienia i pożądane rzeczy i do wyższej doskonałości potrzebne, co nam zalecają książki duchowne. Obojętnymi być na sądy ludzkie, owszem, więcej cieszyć się, gdy mówią o nas źle, niż gdy nas chwalą, za nic sobie poczytywać cześć i honor świecki, oderwać się od krewnych i bliskich i wiele innych rzeczy podobnych. Ale wszystko to, jak sądzę, należy do rzędu cnót nadprzyrodzonych, przeciwnych skłonności naszej przyrodzonej i Bóg sam tylko mocen jest nam ich użyczyć. Wiadomo, w jakim znaczeniu święta używa tego wyrazu. Zresztą stwierdziła wielokrotnie, że postęp cnót towarzyszy normalnie postępowi modlitwie i że głęboka pokora jest zwykle owocem kontemplacji wlanej i że zwykła pokora jest owocem kontemplacji wlanej, nieskończonej wielkości Boga i naszej nędzy.
Nie jest to coś przypadkowego, jest to normalny rozwój życia wewnętrznego. Jeśli chodzi o świętego Jana od Krzyża, jasne jest, że według niego oczyszczenia bierne są konieczne dla osiągnięcia głębokiej czystości woli. Wystarczy przypomnieć sobie, co mówi on o wadach, które czynią niezbędnym oczyszczenie bierne zmysłów i ducha. W tych ostatnich rozdziałach mówi: i ciągle jeszcze pozostaje w duszy zmazy starego człowieka, choćby ich dusza nie widziała i nie czuła. Jeśli plamy te nie zostaną usunięte z pomocą mydła i mocnego tarcia, w owej nocy oczyszczenia dusza nie będzie mogła dojść do czystego zjednoczenia z Bogiem między tymi wadami zaawansowanych, które potrzebują mocnego tarcia w owej nocy oczyszczenia. Wymienia on twardość, niecierpliwość, tajemną pychę, nieświadomy egoizm, który sprawia, że wielu używa dóbr duchownych, duchowych bez dostatecznego oderwania się od nich, co wprowadza ich na drogę złudzeń. Jest to brak czystości nie tylko psychologicznej, ale i moralnej. Czyli konkludując, należałoby powiedzieć tutaj za świętą Teresą Wielką i świętym Janem od Krzyża, że sumienie nam nie będzie wyrzucać, inni ludzie być może nie dostrzegą w nas wad, a to wcale nie znaczy, że jesteśmy doskonali na sposób, jaki Pan Bóg chciałby, żebyśmy byli i winni powinniśmy być, jeżeli chcemy zjednoczenia z Bo- zjednoczenia z Bogiem. Także nigdy nam nie wolno w pracy nad sobą ustać i stan, no, mówimy w języku takim światowym, spocząć na laurach. Nigdy. Także od tej strony też na świętych patrzmy, jak za, zawsze siebie traktowali jako, jako grzeszników, to właśnie sobie z, te, z tego zdawali sprawę, że może im sumienie nic nie wyrzucać, sumienie mi nic nie, nie, nie wyrzuca. Jak święty Paweł mówił, sumienie mi nic nie wyrzuca, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia. Moim sędzią jest Pan, a nie ja i moje sumienie. Dalsza lektura, daj Boże.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju Bogu Ducha Oddam.
oddam.
Za umarłych dzisiejszego dnia requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszego dnia, wieczoru, nocy. Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.